Witajcie, witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale Między nami ślimakami, a dzisiaj niesamowity samochód zdalnie sterowany, więc zaraz wam go pokażę. Tak on wygląda. Tutaj mamy oczywiście pilota, tutaj mamy serwoskręt, to jest taki specjalny skręt, czyli taki specjalny napęd skrętu, który pozwala nam skręcać trochę lepiej niż w takich zwykłych samochodach zdalnie sterowanych, takich trochę mniej profesjonalnych. Tutaj mamy oczywiście największy silnik, jaki znalazłem w Lego. No i on naprawdę daje radę nam szybko jeździć i myślę, że wjedzie na niezłe tereny ten samochód. Jeszcze nie sprawdzałem, jakiego ma zasięgu. Nie jest jakiś super szybki, ale naprawdę potrafi skręcać, potrafi jeździć. Zaraz wam pokażę, jak skręca. Na przykład patrzcie, jak to wszystko działa. Tutaj tak on skręca, jak to jest niesamowite. Jak ja dużo pracowałem nad tym, żeby on to wszystko potrafił robić. To wszystko oczywiście jest opracowane, jak tutaj się wszystko kręci. Tutaj jest wyłączanie. I tutaj oczywiście mamy, teraz włączymy sobie silnik, żeby jeździł. Więc zapalę teraz lampę, żeby to wszystko lepiej wyglądało. Okej. Tak to wygląda. Oczywiście samochód jest bardzo szybki i teraz patrząc się w monitor nie za bardzo nad tym panuję. Poza tym zaraz sobie wrócimy, bo ten samochód mi się jakby trochę rozwalił. Samochód nie uszkodził się tak bardzo, jak uderzył w ścianę, więc naprawiłem go dosyć szybko. Oczywiście on wszystko bez problemu robi, tylko trzeba pół godziny kręcić, żeby skręcił, bo on niestety nie kręci tak szybko, ale jeździ wszystko spokojnie, więc teraz wam pokażę, teraz do nas przyjedzie. Jak widzicie, samochód jest naprawdę szybki, rozpędza się do 10 km na godzinę. Oczywiście zaraz wam pokażę, tą baterię da się zdjąć, więc zaraz wam pokażę, jak tą baterię zdejmuję. Tylko najpierw oczywiście tutaj coś się uszkodziło, więc zaraz naprawię to. Dobra, jest wszystko ok. Jak widzicie, pokażę wam teraz, jak łatwo się tą baterię wyjmuje. Wystarczy, że tylko tak sobie ją przechylę i dlatego po prostu ta bateria odpada i trochę nam niszczy te elementy, kiedy uderzy w ścianę ten samochód. Ale jak widzicie, teraz prezentuje się bardzo tak Sportowo. Jak widzicie, tutaj wszystkie dokładne mechanizmy. Skąd ja to wziąłem? Bo ja po prostu nie wiedziałem, jak to zrobić. Wziąłem to, zaraz wam pokażę, z jakiego samochodu. Z tego samochodu, o. Po prostu tutaj jest tak, że tu jest zupełnie inaczej to zrobione, ale po prostu wystarczyło mi, że zobaczę, jak tu jest zamontowane to, bo resztę już wiedziałem. Więc tak prezentuje się to auto. Auto naprawdę szybko jeździ, tylko tutaj niestety trochę nam jest nie do końca dobrze ustawiony jest ten serwo, bo po prostu tak działają te serwo napędy, ponieważ nie zawsze się wyłączają dokładnie prosto. Tak wygląda nasz silnik, już od razu mówiłem. Dlaczego nie użyłem takiego białego klocka, zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Mam takie dwie sztuki, o. Tak one wyglądają. Na przykład tutaj jest pokazane, jakie on opory wytrzymuje. No i po prostu kiedy są za duże opory, to już to się nie kręci po prostu. Ale po prostu kiedy tutaj ten silnik, po prostu tu są za duże opory, bo ten samochód naprawdę trochę waży, myślę, że tak około 2 kilo, bo tutaj naprawdę dużo jest tych baterii. Tutaj są i jeszcze od drugiej strony są, więc tak to wszystko wygląda. I to auto naprawdę, naprawdę długo je składałem. Więc teraz będę starał was nie przynudzać. No i teraz pokażę wam tylko, jak to auto jeździ.
21 pilotów. 21 pilotów zagrało teraz. A że piosenka Flatline Alex, kolega się uczy angielskiego i dlatego się tak popisuje. Słuchajcie, dzień zszarganych nerwów w lepszej połowie dnia. Kto się chce kulturalnie wyżyć, dzwoni 12 2 miliony, to żeby sobie ulżyć po prostu. Halo, halo?
Pozdrawiam bardzo serdecznie i gorąco. To moja ekipa kilka dni temu zniszczyła mój samochód. Po całej długości przerysowała kluczem.
Jak widzicie, auto nawet nieźle szybko, sprawnie jeździ. Nawet tutaj możemy, jeśli chcemy sobie szybko skręcić, to możemy tutaj nacisnąć. No i tutaj nam szybko skręci. Tylko musimy sobie ustawić, jaki jest ten skręt.
I jak mówiłem, baterię da się odłączyć. Ten wam pokażę teraz, jak to działa. Tak to wygląda. Chyba wiecie, jak działa ten taki klocek. On naprawdę mi się przydał, bo kiedy byłem mały, to nie wiedziałem, do czego służy ten klocek, a teraz już się dowiedziałem, bo próbowałem tak sobie zrobić sam. I jeszcze oczywiście nie ma takich zestawów i nigdzie nie znajdziecie takiego zestawu, bo ja po prostu sam zrobiłem ten samochód, więc żegnajcie.